Siemanko, pokażę Wam dzisiaj, że nie każdy gotowiec musi być taki zły, zależy, co do niego dodasz i jak go przyrządzisz. Kurczaka kroimy w drobną kostkę. Doprawiamy go solą i pieprzem oraz ulubionymi przyprawami. Przyprawionego kurczaka smażymy na rozgrzanej patelni. Gotowego kurczaka przekładamy na ręcznik papierowy, aby odsączyć z niego nadmiar tłuszczu. Pinsę smarujemy pasatą pomidorową. Dodajemy szynkę parmeńską i kurczaka. Posypujemy startym żółtym serem, a na koniec dodajemy kukurydzę. Po upieczeniu pinsy dodajemy rukolę i pomidorki koktajlowe. Nie każdy gotowiec musi być taki zły. Oto moja propozycja. Smacznego.